Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na kwiecień 2020. Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, że dbacie o siebie. Zobaczymy, co się będzie działo, jakie są energie u baranów. Okej, dobra, już nam tutaj wyskoczyło. Ósemka mieczy i mag. Dobrze. Co będzie wyzwaniem? Świat. Co jest przyczyną sytuacji? Karma. Inaczej sąd w tej talii nazywa się karma. Przeszłości. Okej. Karta nam się odwróciła, więc zostawię ją odwróconą. Paź kijów. Co macie w głowie? Król kijów. Najbliższa przyszłość. Najbliższa przyszłość. Królowa mieczy. I czwórka kijów. Ty w tej sytuacji. Okej. Papież i sprawiedliwość. Co się dzieje dookoła? Trójka pentakli. Trójka kijów znaczy, nie pentakli. Dobra. Czego nie widać? Paź pentakli i potencjalny wynik sytuacji. Trójka pentakli i dziewiątka mieczy. Ok, co mamy pod spodem? Dziesiątka kijów. Ok, dobra, barany, zobaczmy, co się dzieje. <clears throat> Myślę, że tak. Macie jakiś ogromny autorytet w sytuacji obecnej. Myślę, że też stawiacie bardzo takie wyraziste granice dla wszystkich osób dookoła.
No, wy w tej sytuacji wychodzicie jako papież i jako sprawiedliwość. No, obydwie karty mówią o jakby dzierżeniu jakiejś władzy, jakieś byciu w pozycji osoby ustalającej zasady, tak? Papież wyznacza te zasady właśnie takie religijne, fundamenty moralności. Również właśnie mówi o przestrzeganiu regulaminu, o jakiejś tak jakby o starszyźnie, która orzeka w jakichś sprawach ważnych, tak? Jakby bazując na swoim doświadczeniu. Mamy również sprawiedliwość. Sprawiedliwość znowu ocenia sytuację i na podstawie faktów, na podstawie dowodów wydaje wyrok. Więc tak jakby mamy tutaj silną ocenę i która nie wiąże się tylko jakby z oceną dla siebie, natomiast mam wrażenie, że również wyznaczacie kierunek. Prawda? Jakie te karty są podobne, oni obydwoje siedzą pomiędzy kolumnami, więc albo chodzi o jakąś ważną instytucję, możesz być na jakimś ważnym stanowisku i wyznaczasz zasady innym osobom, lub tak jakby jesteś jakimś wzorcem, który buduje pewne ramy właśnie regulaminu, tak? Być może ocenia sytuację. <clears throat> Dla innych wydaje wyrok. Ta karta może również mówić o jakichś poważnych sprawach prawno-sądowo-urzędowych, bo papież również jest to urzędem. No, sprawiedliwość często reprezentuje sprawy jakieś takie właśnie prawne. Także tu mogą się ważne rzeczy rozgrywać. I ty jakby w tym uczestniczysz, wręcz tak jakby wcielasz te zasady w życie, czy wyznaczając jakby innym, co mają robić, bądź jakby jest silne tutaj jakby współpraca z jakimś urzędem, bądź jesteś na czele jakiejś takiej większej instytucji, takiej często właśnie papież pokazuje się jako uniwersytet, korporacja jakaś taka ogromna, jakiś stabilny bank. Także tak, silna energia i twojej osoby. Także fajnie. Okej, wszystko. Jak w ogóle wygląda sytuacja? Mamy kartę maga i mamy ósemkę mieczy. No i ósemka mieczy mówi o jakimś wstrzymaniu, o izolacji, o restrykcjach, bo jest również karta nie tylko, prawda, byciu w takim więzieniu, ubezwłasnowolnieniu, ale jest to karta narzucenia sobie samemu jakichś wytycznych reżimu, Odosobnienia, także jakichś restrykcji. I mam wrażenie, że ustalone jest to w jakiś sposób przez ciebie, bo mamy maga. Mag mówi o działaniu, mag mówi o środowisku, o robieniu rzeczy z tego, co mamy, tak? I on rysuje tą ósemkę. On tak jakby sam rysuje ten krąg, za który nie wolno wychodzić, tak jakby, tak? Karta też może mówić o tym, że twoje możliwości kreatywne są wstrzymane, tak? Że tak jakby masz związane ręce w działaniu. Przez co? Przez właśnie jakieś takie restrykcje, bo one są tutaj silne dla ciebie. Wszystko jest spowodowane jakimś takim punktem zero. No, na karcie karma jest to karta również sądu, więc mamy tak jakby, jest jakiś osąd, jakaś sytuacja, którą ty tak jakby, ta karta sądu, również tak jak sprawiedliwość, mówi o werdykcie, jakiejś ocenie, na podstawie której podejmujemy decyzję. No i jest to tak jakby, no karma mówi o takim punkcie zero, o tym, że właśnie słońce zostaje zasłonięte i teraz te silne jednostki, prawda, będą wyznaczać kierunek, tak? Może mówić też o jakiejś wiedzy, którą ty będziesz propagował. Tak? Wyznaczał zasady na podstawie jakiejś wiedzy, swoich doświadczeń i wszyscy mają tak jakby słuchać. No, karta karma mówi o tym właśnie, że tak się planety, świat i karma, czyli jakieś nagromadzenie, jakiś efekt działań doszedł do jakiegoś punktu kulminacyjnego, który teraz jest w tym takim punkcie zero. Silnej też takiej energii kosmicznej, tak jakby niezależnej od nas. No wiadomo, że jak są zaćmienia, to ta energia jest spotęgowana wielokrotnie i zaćmienia mają wpływ na nasze życie przez długi okres czasu, nawet pół roku, także te zaćmienia są bardzo takie ważne i tak energetycznie istotne. Więc myślę, że sprawy są poważne <laughs> po prostu. Co odchodzi do przeszłości, co mamy w przeszłości? No wyszedł paź, czy jakaś swawolność, frywolność, być może plotki, gadanie, pójście na skróty, taka młoda energia, która jest tutaj odwrócona.
Więc jakaś głupota tutaj absolutnie nie wchodzi w grę, <laughs> tak? Ta odwrócona karta jeszcze bardziej tak jakby tego ryzykującego, to jest to karta podobna do głupca, kiedy ktoś w ogóle, a co tam zasady, nieważne tam, hej przygodo, jakby te sprawy zupełnie odchodzą tutaj w niepamięć, odchodzą do przeszłości, tak? Czyli nie ma tutaj głupot. Sprawy są ważne. No i też nasycenie tych dużych arkan i też karta świat tutaj jako wyzwanie tej sytuacji. Myślę, że świat mówi o albo zrozumieniu, albo szerszej perspektywie tego wszystkiego. Świat też mówi o takim zjednoczeniu, bo jest to ostatnia karta arkan. Ona nie ma przestrzeni, ona mówi o braku granic pomiędzy ludźmi. Myślę, że będzie tutaj tak jakby ogólne zrozumienie sytuacji, będzie tutaj wyzwaniem jakby w tym. Karta Świat mówi też właśnie o tym zjednoczeniu, którego no nie ma, wiadomo. Mówi o jakimś takim posłuchu w wielkiej przestrzeni, sprawach z zagranicy. Karta Świata również mówi o dokończeniu, o jakiejś rzeczy. Także będzie to wyzwaniem, jakieś takie szersze zrozumienie, zjednoczenie się być może ludzi. Myślę, że ty dobrze wiesz, co trzeba by było tu zrobić i wyznaczasz silny kierunek innym osobom. Natomiast trudno będzie, aby wszyscy to zrozumieli, bo każdy jest inny i każdy jest na innym etapie. I dokończenie jakichś spraw również będzie wyzwaniem, bo myślę, że też jest tutaj blokada, tak? Jest narysowany krąg, tak jak tutaj, w tym zaćmieniu, czyli w tej sytuacji obecnej jest narysowany krąg, tak? Magiczny krąg, którego jakby ty rysujesz dla siebie, tak? Trochę tak ogólnie i mam nadzieję, że to pasuje do twojej sytuacji, sobie tutaj to zinterpretujesz, ale to są duże arkana, więc tak to muszę przeczytać. No są to sprawy poważne. <clears throat> Co ty masz w głowie? No i mamy twoją energię i ciekawe, bo wszystkie znaki ogniste pojawiły się właśnie ze swoją energią. Król Kijów mówi o wzięciu sprawy w swoje ręce, o działaniu, o przewodnictwu, o odwadze i sile jakby perswazji, tak? Dążeniu do tego, co masz w sercu, co wiesz.
Co cię spotyka? I myślę, że dołożę tutaj kartę, bo pojawia się nowa postać, pojawia się Królowa Mieczy. Natomiast ona może być kontynuacją jakby tego twojego osądu sytuacji, bardzo logicznego. Natomiast myślę, że może się tutaj pojawić jakaś nowa osoba, która będzie w jakiś sposób z tobą tworzyć fundament, bo te karty się tak jakby to masz w głowie, do tego dążysz, to cię spotyka i idziesz dalej. No i dalej mamy jakąś trójkę pentakli i ta trójka pentakli mówi o współpracy, o tym, że podejmujemy jakiś plan, piszemy jakiś plan. Myślę w odosobnieniu, ona się też pokazuje często, tak, to jest symbol jakby też karty, która mówi o tym, że jakby praca jest owszem, ale tak jakby w odosobnieniu, pracujesz nad jakimś pomysłem, nad jakimś rozwiązaniem być może, ustaleniem jakichś, no albo podejmujesz jakby, albo podejmujesz pracę na podstawie jakby jakichś założeń i jakby się w to angażujesz, albo robisz plan, tak? I myślę, że trochę znowu jest jakiegoś takiego stresu, bo ta trójka pentakli pokazuje się z dziewiątką mieczy. No dziewiątka mieczy mówi o stresie, o tym, że jesteśmy wykończeni, że jesteśmy zmęczeni. Także jakby nie bierz też bardzo dużo na swoje barki, tak? Bo tak jakby chcesz, masz jakieś silne tutaj, jest zdanie brane twoje pod uwagę. Jeśli się pojawia nowa osoba, no to ona jest pozytywna, ona wyciąga do ciebie rękę, ona jakby chce jakiegoś zjednoczenia, jakiejś takiej kumulacji, porozumienia. No czwórka właśnie kijów mówi o no, świętowaniu jakiegoś sukcesu. Także może być to ktoś, kto no, daje nam tutaj jakąś możliwość, tak? Jakiejś dobrej podstawie, jakichś nowych kierunków, bo jest to karta 11-11, więc jakieś rzeczy się tutaj otwierają, albo jest to uznanie jakiejś logicznej osoby, która w taki normalny sposób jakby albo jest kimś, kto będzie wykonywał jakby tą dalszą naszą pracę i jakby uwieńczy coś, jakiś etap, tak, bo w twoim otoczeniu mamy też trójkę kijów, więc jakby jest to nowy kierunek, szukanie nowych kierunków, nowych rozwiązań, rozglądanie się za nowymi opcjami. To się dzieje w twoim otoczeniu. Jest tutaj jakieś porozumienie, przynajmniej możliwość tego porozumienia, tak? Zawiązanie się jakiejś komitywy, jakiegoś kontraktu.
No, na dzień dzisiejszy nie widzimy pazia pentakli. Paź pentakli, myślę, jest tutaj jakąś propozycją. Drobną propozycją bądź jakąś... Często paź pentakli mówi o drobnych sprawach, o dokumentach urzędowych, o państwowych, takich jakichś na przykład składanie podania o coś materialnego, tak? To może być też drobna jakaś propozycja właśnie współpracy, która ma się rozwijać dalej, tak? Może jej teraz nie widzisz. Dołożę tutaj kartę, kim jest ta królowa mieczy i czwórka pucharu, czwórka kijów. Właśnie, czy to jest jakaś możliwość? Okej, już nam tutaj wypada. As pucharów i księżyc. Okej. As pucharów jest nowym początkiem, prawda? Mamy to dziecko, które się rodzi z tej ciężarnej kobiety. Myślę, że to jest nowa możliwość, tak? Tylko mam wrażenie, że jest wiele rzeczy, których nie widzisz na temat tej sytuacji. Nie za bardzo lubię tego księżyca tutaj właśnie w tej talii, ponieważ on pokazuje tak jakby <clears throat> błąkanie się z tym, co nosimy w sobie właśnie. O, tak ciężarna kobieta, ona się błąka po nocy, właśnie tak jak tutaj. Mogą być jakieś problemy. Ale mamy też tego kameleona. Kameleon zmienia swoją postać w zależności od sytuacji. Jest jakaś nowa sprawa, nowe rozwiązanie, które się pojawi, właśnie tego, co ty tak jakby masz tutaj, tak? Tylko że właśnie kameleon mówi o jakiejś nieszczerości tutaj, albo o czymś, czego nie widzisz do końca. Więc myślę, że tak, nowa propozycja jest, ona otwiera jakieś granice, ale ja bym tutaj wszystko przeczytała drobnym drukiem, co się pojawia, tak? Są to jakieś nowe szanse, bo jakby otwierają się zupełnie inne rzeczy, inne jakby możliwości, tak? Trójka idzie w czwórkę. Może być to propozycja zawiązania się porozumienia. Możesz na dzień dzisiejszy nie widzieć dokumentów do tej sprawy i nie znać jakby sytuacji, tak? Twoja energia jest bardzo tak jakby silnie decydująca. Czujesz, że trzeba jakąś decyzję tu podjąć, masz doświadczenie, masz wiedzę, logiczne myślenie, jest mocne takie obranie nowego kierunku. Ten nowy kierunek jest, ale on jest bardzo niepewny i myślę, że jest jakaś wielka tajemnica za nim.
Okej, <laughs> tutaj pokazuje się znowu nam cesarzowa, więc tu mogą być sprawy związane z ciążą również. Ale one również mówią właśnie z kreatywnością. Znowu mamy tą matkę, tak? Tak jakby urodzenie dziecka i wychowywanie tego dziecka. Także myślę, że bardziej chodzi o przyjęcie czegoś, co ma się narodzić i masz to tak jakby wychować. To jest jakaś długoterminowa sprawa. Kontrakt długoterminowy. Natomiast sytuacja nie jest do końca jasna, co i jak. Tak jakby możesz nie widzieć dokumentów, jakie tak naprawdę warunki są tego. I trójka pentakli mówi tak, jakbyś wziął to, tak? Zabierasz się za tą pracę na temat jakby ustaleń. Karta też może mówić, że sam będziesz przygotowywał plan na to, albo rozważał jakby kolejne kroki. Dzielił sobie na jakieś części, być może robił jakiś kosztorys, robił jakiś jakby plan, jak to ma być wykonane. I trochę cię ta sytuacja stresuje, ta dziewiątka mieczy jakby cię po prostu wysysa z ciebie życie. I to jest jakaś znowu kontynuacja tutaj tej sprawy. Tak jakby może zbyt dużo jest niewiadomych, albo jest sytuacja niepewna i ty masz trochę tutaj związane ręce. Jaka jest tutaj rada do tej, co z tego wyniknie? Bo idziesz tak jakby dalej, mamy kreatywną siłę, tak jakby on z tej różdżki przechodzi w to pióro, czyli coś zaczynamy tworzyć, jakby angażujemy się w to, ale ta ósemka przechodzi w dziewiątkę, tak jakby im dalej to robisz, tym więcej problemów się pokazuje. Sprawa jest dosyć skomplikowana. Jedna karta. Okej, <laughs> znowu się pojawiła czwórka kijów. No czwórka kijów również mówi o takiej całości, rodzinie. Mi się wydaje, że tutaj służy to jakiemuś poczuciu bezpieczeństwa, jakiejś zabezpieczeniu, nie tylko ciebie, ale też jakby bliskich. Jaka by była rada? Myślę, że tak, nowa szansa się pojawia, to jest jakiś długoterminowa rzecz, tak? I też jakby wszystkie te karty mają takie nasycenie rodziny, jakiegoś właśnie dziecka, komitywy, jakiejś takiej wspólnoty, tak? One mają temu służyć, więc dbasz tutaj nie tylko o siebie. Jaka by była rada? Okej, mamy rycerz mieczy. Rycerz mieczy mówi o tym, że Ruszamy do działania, tak? Jeżeli są drzwi zamknięte, to po prostu je wyważamy. Trzeba się zmierzyć z przeciwnościami. I as mieczy, czyli nowy pomysł. Będzie pomysł na przejście labiryntu, tak? Jakby znowu mamy tą twoją tak jakby ekspertyzę. Jest to też jakby taki miecz tnący, więc on ma silniejszą tak jakby tutaj pozycję. O działaniu takim bardzo zdecydowanym, tak? Szybkim działaniu umysłowym. I mamy też tą królową, więc to są jakieś jej rozkazy, mam wrażenie. No as mieczy mówi również o nowym pomyśle. Ok, i królowa mieczy. Czyli znowu ta sama karta. Więc ja myślę, że okej, sprawa nie jest łatwa, ale propozycja dla Ciebie jest. Ma ona zapewnić stabilność, nowy rozwój, nowe etapy, jakieś zacieśnienie się, być może relacji, ale myślę, że bardziej takiej biznesowej. Jest to coś nowego, natomiast wiele rzeczy nie wiadomo. Im bardziej będziesz się zagłębiać, tym możesz się orientować, że więcej problemów będzie się tworzone. Ale karty mówią, abyś się nie poddawał, tylko ruszył i pokonywał przeciwności, pokonywał zamknięte drzwi, tak, że znajdziesz rozwiązanie na przejście labirynt, bo tutaj jest jakaś poważna sprawa. Być może musisz napisać jakiś plan właśnie wyjścia z jakichś naprawdę problemów, jakiegoś labiryntu, tak? Ale Królowa Mieczy mówi, myślę, że ty też masz tutaj jakieś takie zadanie pozbycia się problemów jakiejś osoby, która daje ci możliwość. Natomiast w zamian ty dostajesz jakąś stabilność i jakby nie tylko dla ciebie, dla całej rodziny, tak? Tak jakby zostajecie w bezpiecznym miejscu z tego powodu. Myślę, że to wszystko, barany. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w przyszłym miesiącu.